No, a podczas całego spaceru o, zebrałem tyle puszek. Zebraliśmy, można powiedzieć. Maja. Dobry pies. Idziemy w gęstwinę.
Siemandero, witam was w nowym roku. Jesteśmy na innej miejscówce, bliżej Sandomierza,
Ale tutaj też.
ale też dużo śmieci jest. I żeśmy obczaili taką miejscówkę. Tutaj tak jest, tutaj bardziej więcej folii jest i plastiku niż butelek, ale o, buteleczki też są. Jak najbardziej, o, też buteleczki są.
Też co? Po winie. Aha.
I folii.
Ale ile folii? To tej folii to nie wiem, to trzeba będzie brać chyba tak bez worków.
Nie no, wor.
Tak. Dobra, zaczynamy.
Taki ładny.
Od nawozów jakiś, co?
No i pchamy tu.
Dobra.
Najpierw te góry.
Góry?
O, tu mamy, patrz, folii. To. Już te folie niektóre by się rozłożyły.
No. No mamy już dwa wory samej folii. Takiej do tuneli. Idziemy dalej. Tata próbuje przedrzeć się przez dzikie knieje.
Tu mamy.
Chodzimy teraz do tego parowu.
O, i sporo będzie.
Kanion.
O, miękkie lądowanie.
No tu trochę jeszcze. O, ja te szkła na razie wezmę. Słabo zbieram.
Dobra.
I trochę jeszcze. O, tu z buteleczką po brutalu.
Możliwe. Jest zapach jeszcze w środku?
No, też ładnie pachnie.
<laughs> O, jest trochę szkiełka.
Jest, też ma. O.
Same grube kalibry. Po oprysku tutaj butelka.
O.
O. Opryskiwacz?
Jakaś dyszka od opryskiwacza.
No.
No. Tak, starego.
Też do plastiku.
Plastik.
O, a tu co za... Patrz jaki... O, jaki słój.
Słój, tak. Do szkła. I następny tulipan. A! Literatka.
A.
Nie, szklaneczka.
Szklanka, no. I wiaderko.
I tulipan.
I... Co my tu mamy? O, to też jakiś oprysk chyba. A, to jest, patrz, znaczek z CPN-u. Musisz to znać, co to było.
A, tak, to jest
Olej. Olej silnikowy Lux.
Lux olej. Centrala Produktów Naftowych. Lux olej. To był Lux, to był do silników benzynowych.
No widzisz. Wiesz to, że co?
Taka literatka, znaczy szklanka, nie?
Jakiś pisarz?
Jakiś pisarz musiał być.
Literat.
Literat.
Siedział w lesie i myślał, i dumał. A co my tu mamy? O, karawka.
Rękawice zgubiłem.
Nie, ja jedną mam tutaj specjalnie, bo kamerę trzymam, nie? Patrz jaka karawka kryształowa.
Ło, kurczę. Grube szkło.
Szkoda, że nie cała.
No, to jest ładne znalezisko. No, ale trudno.
Wszystko powiązane z alkoholem.
O, talerzyk mam. Ładny. Zdobiony. W kwiatuszki.
O. Od lampy,
Jakie?
od kanału samochodowego.
Wow.
O, to jest obudowa lampy.
Nieźle. Dobra, szukamy dalej.
No i tu mamy wiadereczko.
No. Tu mamy żarówkę teraz. Słoik, w środku się słoika zrobił mikroklimat. Popatrzcie, w środku normalnie rosną mchy. Także tak sobie przyroda poradziła. Aż szkoda wyrzucać teraz go, patrz. W środku...
O, tu jest mikroklip.
No.
Bo ja oglądałem program, taki pani właśnie hoduje roślinki pod zamknięciem.
Tak. To wystarczy, jest zamknięte szczelnie.
Szczelnie zamknięty jest.
I wszystko się tam wytwarza, i woda, i tlen potrzebny do...
No. I to tu właśnie takie coś mamy.
Obieg zamknięty taki.
Tylko że tu trochę powietrza dochodziło, ale raczej chyba nie dochodziło, bo w ziemi było, nie?
No tu dochodziło. A może. Tylko przez ziemię coś przechodziło.
Ale piękne. No i co tam mamy? Mchy i porosty.
Mchy i porosty.
No nie.
Może je wyrzucimy ze środka tutaj i wsadzimy je do ziemi, nie?
Ale piękne. No możemy ich.
No, słoik zabierzemy, ale roślinki niech zostaną, a co? O, znicz. No już worek ze szkłem nam się zapełnia. Tym razem taki szampon. Zielone jabłuszko. O, musiał być pachnący. Szampon do mycia włosów, o, napisane jest. A data jakaś? 1980.
O.
Nieźle.
Ładnie.
I tu jeszcze widziałem też jakąś zabytkową butelkę. Plastikową. Też jakaś. Superol.
Super, to jest super, to jest olej silnikowy do diesli.
O! No to mamy komplet. Na benzynę i do diesla.
No. I też centrala produktów naftowych.
No.
CPN.
CPN.
CPN się kłamie.
To jest.
Ja do tej pory mówię na stację benzynową CPN.
A no chyba krócej.
Nieraz się pomylę.
No. Spójrzcie, co tutaj mam. Butelkę taką chyba po oranżadzie. Jest pełna. I ma plastikowego kapsla takiego.
Tutaj znalazłem.
Patrzaj.
O kurczę, co to jest?
Pełna butelka. Nieotworzona.
Ale co to jest?
Otwieramy?
Na pewno to nie orężada jest.
Nie. Może lepiej nie otwierać, bo jeszcze wybuchnie albo co.
Nie. Nie, nie wybuchnie. To jakiś napój.
Tak?
Tak, Coca-Cola czy jakiś słodki zapach.
Pokaż, pokaż. Pięknie, ale pięknie pachnie.
Może sok
Jak syrop jakiś, nie?
taki jak sok. Sok. Ktoś sobie wziął, wiesz, soki.
No, zakorkował butelkę, bo nie jest oryginalnie zamknięta, nie?
I zakorkował. Nie, nie. Sok.
Sok z gumi jagód pewnie to jest.
Nie. Nie, tu alkoholu nie czuję.
<laughs> Nie, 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 nie.
Trzymaj, idę tam.
To jakieś gumisie zostawiły. No proszę, ciekawa sprawa. Co to masz?
O, to jest butelka po mleku. No i dawniej było mleko w litrowych buteleczkach. I tu był kapselek
Aluminiowy taki.
taki aluminiowy, znaczy ze sreberka takiego.
No, no, sreberko.
No i wytłuczone było nazwa tam, ilu procentowe mleko i oj, brało się paluszkiem, to zrywało to i gul, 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 mleczko.
Aha. Aha. A to było tak, że do domu dostawa była mleka takiego? Bo na filmie widziałem jakimś Dambarei.
No w niektórych miastach były dostawy do domu.
Aha. Fajna butla.
Ale u nas nie. W Sandomierzu nie nosili mleka.
A. Aha. Za małe miasto.
Za małe miasto.
Fajna butelka. Widzieliście kiedyś góry z folii? Proszę bardzo. Wytargałem to z tej dziury i nie ma końca. Tu jest następny. Walczymy.
Jeszcze to worek się pokładał.
Powiem wam, jest masakra. Jest totalna masakra. Bo wyciągamy spod ziemi coraz to nowsze warstwy folii. No, jest ciężko. Ale patrzcie, jak tu pięknie. Dobrze. Zanim zabiorę dwa ostatnie worki, pokażę wam, jak to teraz wygląda. Pamiętacie? Przed chwilą tutaj były dwa gniazda folii. Tam dalej trzecie gniazdo. Butelki, plastik, szkło. Teraz lepiej, co nie? Łącznie 18 worków folii, jeden worek szkła. Masakra, co? Dobra. Lecimy do busa.
Tradycyjnie herbatka z imbirem.
Tak, musi być.
Polecam każdemu, rozgrzewająca. A dzisiaj wyjątkowo, może nie ma mrozu, tylko taki lodowaty wiatr.
No. No i taki lekki śnieżek popadał, takie granulki.
Także taka temperatura odczuwalna to dziś -8 będzie.
No, trochę tam w lesie się skryliśmy, więc było trochę lepiej. Patrzcie, cały bus zawalony. Tak jak mówiłem wcześniej, 18 worów.
No i ładnie się wydało.
No. Dobrze.
Proszę bardzo.
A dziękuję bardzo. Na zdrówko, tato. Arrivederci Roma. No, prosto z lasu żegnamy was.
Sylwester.
I Jacob. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
Hej!
Hej.
All I need is me, myself, and I.
Sometimes I wish I was somebody else. I was somebody else. I go my own way. Don't care what you say. I do my own thing.